Czego jeszcze tutaj nie było. Na żadnej studniówce.
Proszę Państwa, niespodzianka dzisiejszego wieczoru. Wzorem hoteli w Las Vegas odbędzie się walka bokserska w konkurencji W B A Konferencji Wschodniej. Walka w wadze ciężkiej zakontraktowana na dwanaście rund. Prosimy, prosimy pierwszego zawodnika, reprezentant Meksyku. Proszę bardzo. Proszę Państwa, reprezentant Meksyku Rodriguez Pedofilo Varga. Molestowany przez Mike'a Tysona, trenowany przez Jennifer Lopez. Waży trzysta funtów. Trenował kickboxing pięćdziesiąt osiem walk, z tego pięćdziesiąt siedem przegranych przed czasem. Raz wyniesiony do szatni w pierwszej rundzie. Jego hasło życiowe: nie poddawaj się. Mieszka z żoną trenera na Widawie. Trzy udane ucieczki z więzienia, przyznaje się do dwójki dzieci. Drugi reprezentant, reprezentant Pakistanu Wschodniego. Prosimy bardzo. Prosimy do narożnika. Prosimy do narożnika. Państwa, prosimy sekundantów o przygotowanie. Mohamed Miły ksywa Łuk Brwiowy. Wagę zbijał ze swoją asystentką na pustyni. Bez wody potrafi wytrzymać jak wielbłąd dziesięć dni. Nie pali papierosów ani marychy. Wciąga jedynie kokę. Dwoje dzieci zostawił w Kabulu. Proszę Państwa, sekundanci przygotowują zawodników. Zawodnicy gotowi pozostają w narożnikach. Narożnikach. Proszę Państwa, ring wolny, pierwsze starcie, proszę bardzo. Runda pierwsza. Prosimy Renię, Renia. Proszę Państwa, ring wolny, uwaga. Walka będzie polegała na tym, że tutaj pani Renia wiedzie z jajkiem gotowanym na twardo i zabawa będzie polegała na tym, kto w rękawicach bokserskich obierze jajko na twardo gotowane szybciej, ten wygrał. Uwaga, po-, proszę zawodników, żeby podejść do jajka.
Uwaga na sygnał mój podany gwizdkiem, przygotowujemy się do startu. Gotowi, nie bijemy się, gotowi, start! Zadanie niewykonalne, tak powiem przy okazji. Dobrze, uwaga. Dość! Prosimy zawodników tutaj do mnie. Do mnie. Sędzia, pozostał, zostaw. Sędzia ogłosi wyrok, proszę bardzo, tutaj do mnie. Państwa, żeby studniówka dalej się udała, nie było problemów, to sędzia ogłasza wynik ex aequo. Prosimy tutaj sędziego o wręczenie medali na pamiątkę. Mistrz świata wagi ciężkiej, proszę bardzo, na pamiątkę. Mistrz świata wagi ciężkiej na pamiątkę. Buzi, tak jest. Serdecznie dziękujemy zawodnikom, sekundantom, prosimy.
Dziękuję serdecznie. Gorąco brawa dla naszych yy, mistrzów walki. Moi drodzy, jak już wspomniałem, przed nami teraz ciepły posiłek. Po ciepłym posiłku zaczynamy kolejny oczywiście blok muzyczny i bawimy się w dalszym ciągu. Tym razem będzie to blok muzyki filmowej.